Czy ktoś inny i to wszyscy będą zarabiać, więc to też trzeba ludziom uczciwie wytłumaczyć.
Słuchajcie, bo my musimy jakoś wyraźnie powiedzieć, po co myśmy tu przyjechali, no bo żeśmy zgubili najważniejszy wątek. Może niech pan posłuchaj, bo to dokładnie do pana jest.
Przepraszam, bo źle.
Dobrze? Celem przyjazdu tutaj było zaprezentować możliwość przejęcia tego przedsięwzięcia z nową strategią biznesową, której właścicielami będą właśnie owi górnicy. Zakładając spółdzielnię. Po co oni tutaj przychodzą? Po to, żeby zarabiać pieniądze. I pieniądze mogą zarabiać w pierwszym dziesięcioleciu, który będzie eksploatowany węgiel. Potem będą żyli z dywidendy i z zysków, które będą wynikały z tego przedsięwzięcia, którym będą współwłaścicielem.
No i potem.
No proszę pana, i oni nie przychodzą na to zebranie?
To trzeba przekonać.
To ja się...
Nie wiedzą.
Bo nie wiedzą właśnie, bo nie wiedzą, po co żeśmy tu przyjechali.
Dobrze, niech mi pan powie, z którego regionu Polski pan jest?
Z Warszawy.
Z Warszawy. No to ja panu powiem, dlaczego pan nie.
Jestem szefem tego instytutu, który pan tu widzi.
No dobrze, ja tylko zapytałem i panu chcę przedstawić, dlaczego tych górników tutaj nie ma w następnym aspekcie. Dzisiaj w Jastrzębskiej Spółce Węglowej brakuje fachowców wielu dziedzin. W PGG brakuje fachowców wielu dziedzin. Na rynku pracy nie mówię, że nie znajdziemy ich, ale na pewno nie w takiej ilości, żeby stworzyć nowy zakład górniczy, który byłby samodzielnie od razu w stanie funkcjonować.
Proszę pana, ale wiem, to pan zmierza, powiem panu jeszcze więcej.
Już panu, daję pan. No wie pan dlaczego to pan skończy.
W stoczniach również nie ma fachowców, bo pojechali do Niemiec. Dlatego, że najpierw było zrobione to w ten sposób, że najlepsi, najdłużej wychowuje się nie tylko górnika, ale spawacza okrętu, który musi 10 lat mieć praktyki, żeby być tym spawaczem, który, to się nazywa specjalna metodologia tam prostowania statku.
Mają wyjechać.
Prawda? Oni wszyscy wyjechali do Niemiec, bo tu zamknięto stocznię. To samo się robi teraz właśnie z kopalniami. I górników, wiem dlaczego oni tu nie są, zostali przekupieni krótkimi właśnie takimi pieniędzmi, odprawami, które im starczą, nawet do emerytury im teraz nie starczą. Ten pomysł, który tutaj Krzysiek prezentuje i który próbujemy, my w Instytucie jeszcze dodatkowo żeśmy 8 sposobów finansowania, skąd wziąć na to pieniądze, po to, żeby właśnie odbudować tutaj tą kadrę górniczą, żeby oni mieli perspektywę wynagrodzeń i otrzymania pieniędzy na wiele, wiele lat. Szczególnie, że te zasoby mogą być eksploatowane ze 100 lat. To jest perspektywa, tak myśli mąż stanu. Nie jakiś polityk albo politykier, bo tak naprawdę to oni są. Oni nie zdają sobie sprawy, że oni tu powinni przyjechać, bo oni są po to, żeby nam służyć. Tu jest władza, suweren jest władzą. Póki nie odwrócimy tego paradygmatu i nie zrozumiemy, jak należy postępować z nimi, że oni tu powinni przyjść i zrealizować właśnie ten cel, który my tutaj robimy. Dlatego żeśmy przygotowali z Krzysztofem pismo do premiera, Gdzie pokazujemy, jak rentowne jest to przedsięwzięcie i co się stanie, jeżeli on tego nie zrobi. Bo ten region umrze. Myśmy jechali z pociągu z Katowic, patrzyliśmy na te piękne domy, które tutaj są. Tego proboszcza, którego macie znakomitego, który wam mówi, że te złoża macie od Boga. Nikt nam tego nie dał. Nikt nam tego nie dał, żaden z rządzących. To jest własność nasza. Dostaliśmy to od Pana Boga. Prawda? I powinniśmy się tym zająć. To jest nasze i powinniśmy to zagospodarować, bo inaczej to wszystko za chwilę będzie ruina.
Szanowny Panie Premierze RP, mając na uwadze ważny interes gospodarczy dotyczący strategicznych pokładów węgla w KWK Krupiński, w imieniu Społecznego Komitetu Obrony Polskich Zasobów Naturalnych prosimy Pana Premiera o spotkanie w sprawie szczegółowego omówienia powołania społecznej, spółdzielczej lub spółdzielczej spółki celowej pod nazwą Krupiński. Musimy jakąś nazwę tam tu wymienić. Głównym celem tej spółki byłoby przedsięwzięcie związane z uruchomieniem kopalni doświadczalnej w formie nowego modelu biznesowego, który po ewentualnym osiągnięciu sukcesu mógłby być standaryzowany w pozostałych spółkach Skarbu Państwa zajmującego się wydobyciem węgla. Po wniesieniu aportem do tej spółki koncesji na wydobycie pokładu 405, która jest w posiadaniu Jastrzębskiej Spółki Węglowej, infrastruktury technicznej, aktywów należących teraz do SRK oraz wycenionej wiedzy ze strony GIK, Instytutu Chemicznej Przeróbki Węgla, AGH i Politechniki Śląskiej oraz ewentualnego wsparcia finansowego ze strony Narodowego Centrum Badań i Rozwoju, reszta finansowania na uruchomienie wyżej wymienionej inicjatywy byłaby w gestii komitetów obywatelskich. I ja jestem za to odpowiedzialny, bo ja wiem, jak te kapitały tu zdobyć, które w głównej mierze ponosiłoby ryzyko finansowe tego przedsięwzięcia. Czyli my byśmy tu ponosili to ryzyko. Na dzień dzisiejszy struktura techniczna kopalni w pełni spełniałaby wymogi do ponownego uruchomienia produkcji po uzupełnieniu brakujących elementów technologicznych dopasowujących się do przyszłego nowego modelu biznesowego. Proszę Państwa, to co się stało przez te 2 lata likwidacji, pozamykano to, co było ciemną stroną, żeby już nikt tam nie doszedł do tych partii i tak dalej, co tam zrobiono, czyli pozamykano wszystko, ale teraz ta struktura, proszę Państwa, gdyby nie zlikwidowano tych szybów, to ta struktura jest super, jest przygotowana do potencjalnego następnego inwestora, czyli pozbyto się wszystkiego tego, co jest nieaktywne, co nie będzie generować zysku w przyszłości i tylko jest przejąć to, co jest, czyli to, co zrobiła SRK, to zrobiła super dla potencjalnego nowego inwestora. W świetle utrzymującej się od 2016 roku dobrej koniunktury Pierwsze, dla węgla koksującego na rynkach globalnych. 2. Uznania węgla koksującego w Unii Europejskiej jako surowca strategicznego. 3. Dużego importu tego surowca do Europy z rynków azjatyckich. 4. Dużych zasobów najlepszej jakości węgla koksującego zalegającego w byłych obszarach górniczych KWK Krupiński, głównie w pokładzie 405. Mówię w byłym, bo proszę Państwa, celowo wyprowadzono to kiedyś w 1998 roku, bo to już jest taka długofalowa, musicie wiedzieć, że to jest długofalowe działanie, to nie jest decyzja z dnia na dzień, to jest długofalowe przygotowanie, żeby, proszę Państwa, wyprowadzić majątek warty setki bilionów złotych, to trzeba czasu, bilionów, bo ja mówię o całych wszystkich, o wszystkich zasobach. I to, co się stało, proszę Państwa, przez te 30 lat, że wywłaszczono nas z kluczowego majątku na powierzchni, to jest strata około 5 bilionów złotych. Ale to, co nas czeka, jeśli my nie zareagujemy, to my stracimy setki bilionów złotych i stracimy jako my, jako Polacy, już w ogóle możliwość podniesienia naszego standardu życia. Będziemy tylko czyści butami dla tych zachodnich firm.
Ciekawe, jak się później polecę.
Informujemy z całą stanowczością, że likwidacja pierwszego, drugiego i trzeciego szybów o wartości bieżącej około 4 miliardów złotych byłaby nieprawdopodobną szkodą dla polskiej gospodarki. Wydobycie tradycyjne z pokładu węgla koksującego, a w szczególności z pokładu 405, po uprzednim odmetanowaniu go z powierzchni, przy dzisiejszej technice górniczej, utrzymujących się wysokich cenach i dużym potencjale wydobywczym głównych procesów technologicznych, pozwoliłoby w dziesięcioletnim okresie wydobycia wygenerować zyski netto na minimalnym poziomie w granicach 10 do 15 miliardów złotych w zależności od kształtowanych się cen. Proszę Państwa, my te zakłady przeróbcze, te szyby, to nie mamy na 4 miliony wydobycia urobku. My możemy nimi wyciągnąć 6 albo 7 milionów urobku. Gdybyśmy jeszcze pomyśleli, to jest dalszy, ja chcę Wam powiedzieć, że jak przekroczymy pewien punkt break-even point, to znaczy to jest punkt rentowności, to później każda wydobyta tona już ma zyski, ma niebotyczne zyski. To jest następny problem, którego ja tutaj nie chcę poruszać.
Każdy z PiSu przyszedł i robił
Jednocześnie doskonalona byłaby infrastruktura na skalę przemysłową technologii podziemnego zgazowania węgla pozostałych pokładów. Bo przecież my mamy tu całą wiązkę na tym obszarze pokładów, które są cienkie, które nie nadają się do wydobycia metodą tradycyjną. Punkty zgazowania, produkty zgazowania po oczyszczeniu przekształcane byłyby w energię elektryczną, ciepło, chłód, paliwa syntetyczne i metanol. Do zagospodarowania byłaby również hałda odpadów, Górniczych, około 40 milionów ton, która z najwyższym prawdopodobieństwem zawiera wiele cennych surowców mineralnych możliwych do odzyskania. Pompowane wody słone z dołu kopalni ze względu na potencjalną w nich zawartość litu mogłaby być również dodatkowym procesem do skomercjalizowania. Proszę Państwa, mam informację z Głównego Instytutu Górnictwa, że wody pompowane z dołu kopalni zawierają dużą ilość, stosunkowo dużą ilość litu. Nie bez przyczyny być może jest to, że dzisiaj spółka Innowacje podpisała z jakąś zagraniczną firmą budowanie akumulatorów tulitowych, litowo-jonowych. Także to wszystko jest, to jest wszystko przygotówka tutaj, która się robi na tej kopalni. Dodatkowe argumenty to takie. Kopalnia Krupiński ma szczególną korzystną lokalizację. Proszę Państwa, nie ma lepszej lokalizacji tutaj. Jesteśmy skomunikowani z drogami szybkiego ruchu, kolej do całej Europy, a w przyszłości przez ten obszar ma przebiegać kanał Śląski. Niski stopień urbanizacji gmin objętych obszarem i terenem górniczym. Teren objęty jest planowanym przebiegiem kanału śląskiego łączącego rzekę Wisłę i Odrę, co po doprowadzeniu do czwartej klasy żeglowności polskich rzek oraz połączeniu ich z rzeką Dunaj i Ren byłoby najkorzystniejszą alternatywą do transportu polskich produktów węgla, skroplonego gazu w cysternach kriogenicznych i surowców chemicznych, amoniak, metanol czy paliw syntetycznych uzyskanych z podziemnego zgazowania węgla na rynki Unii Europejskiej. Tym samym ten projekt w pełni wpisuje się w strategię, nie wpisuje się, wpisywałby się, tu to zamienić, wpisywałby się w strategię na rzecz odpowiedzialnego rozwoju, którego nadrzędnym celem jest akumulacja polskiego kapitału i odbudowa polskiej własności. Negatywną do powyższego projektu alternatywą jest dalsza kontynuacja kosztownej likwidacji infrastruktury kopalni, pozbawienie się potencjalnych dużych przychodów i zysków w przyszłości, niewykorzystanie oraz niewykorzystanie przyznanej już koncesji, niespożytkowanie wiedzy naukowo-badawczej, na której zdobycie wydano już setki milionów złotych ze środków publicznych oraz niewykreowania polskiego lidera innowacyjności w przełomowych technologiach mogących mieć strategiczne znaczenie nie tylko na wspólnotowym rynku Unii Europejskiej. Likwidacja szybów w kopalni Krupiński byłaby procesem nieodwracalnym, uniemożliwiającym w przyszłości odzyskanie utraconych korzyści, o których jest mowa powyżej. Czy Państwo generalnie akceptujecie te pismo, czy wyrażacie?
O, będziemy rajkował.
Proponuję przegłosować.